szesnaście wersów wsparcia dla Karoliny.
Jello Beats, holla at.
Mo- moja droga Karolino, nawet nie myśl się poddawać tej chorobie jak rodzina. Chcemy wesprzeć, wersy składać, jestem do diabła, niech zwija, już czeka na niego transport, żeby zdrówko powróciło. Zbieram wsparcia bandą banknot, a pomagać nie jest łatwo, gdy w kieszeni pusto, znam to, jednak zdrowie to bogactwo. Karolinie go zabrakło, tutaj pieniążki są gratką, nie na sikor czy na gastro, a na leczenie terapią. Wpadamy z kolejną akcją, sosu na leczenie ciągle jest za mało. Yo, wiem, że fajnie słucha się szesnastek, celem akcji nie są propsy, pomożemy jej realnie, przelewając trochę forsy. Parę groszy choćby poszli, jeśli nie masz link do zbiórki, wrzuć na profil. Niech się niesie ludzkie wsparcie, dobro wraca siostro, bracie. Nie pozwólmy, by brak środków zabrał wiarę młodej matce. Zabrał wiarę młodej matce. Zabrał wiarę młodej matce. Yo! Kochani, walka o zdrowie Karoliny trwa nadal. Cieszę się, że mogę dorzucić ponownie swoją cegiełkę wsparcia. A propos Marecki, dzięki serdeczne za nominacje. A moje nominacje to B R T K, Gąsior, Horus, Baca i oczywiście reszta ekipy No One Knows. Rasta Bastian, Jagiel, Rafał. Wszyscy jesteście kotami mordeczki i jestem pewna, że wesprzecie tą akcję kozackimi wersami. Pozdro!